Rodziców, trenerów, a naszych specjalnych, naszych specjalnych gości na piętnastej już rocznicy, na to nasze piętnastolecie tychże spotkań.
Ciężko trenowaliście, żeby tutaj być, żeby być albo aktualnymi, albo przyszłymi reprezentacjami Polski.
I to jest koszulka z meczu słynnego w, na Mistrzostwach Świata w Hiszpanii w osiemdziesiątym drugim roku, z Peru. On to tutaj napisał.
Ludzie, którzy jeżeli sobie coś wymarzą, to prawdopodobnie to zrobią. Kuba należy do tej grupy, wymarzył sobie piętnaście lat temu takie spotkania i widzimy się tutaj po raz kolejny. Jestem przekonany, że zobaczymy się jeszcze wiele razy. Wielka rzecz, Kuba, znów Cię poznać. Szacun.